jest wiarygodność badań diagnostycznych, jak również wiarygodność leczenia i dociekanie, na co człowiek jest chory. I akurat sam mogę się posłużyć fajnym do tego przykładem, ponieważ akurat dzień przed Trzema Królami, czyli Trzech Królów było w poniedziałek, dzień przed, byłem u pierwszego lekarza, który, jakby to powiedzieć, zaczął mnie badać pod kątem układu moczowego, pod kątem nerki, pod kątem stanu zapalnego. To pierwszy lekarz. Potem był szpital. No i 2 tygodnie temu wyszedłem ze szpitala. Co w szpitalu wykryto? Otóż w szpitalu to, co mi się bardzo, a bardzo podobało, to była taka sytuacja, że lekarz za bardzo nie widział kamienia, jakby to powiedzieć, tego, którego gdzieś tam miałem w moczowodzie. Nie bardzo było widać, gdzie to jest na rentgenie, bo rentgen się okazało, że jest niedokładny, tam był cień tego kamienia, a nie kamień. No i potrzebne było dokładniejsze badanie, tomografia komputerowa. Lekarz wysłał mnie na tomografię komputerową i to, co mi się najbardziej w tym momencie podobało, to po wysłaniu tomografii komputerowej, oczywiście to musiałem swoje odczekać i wykonaniu badań tomografii komputerowej, do tego lekarza, który mnie wysłał na tą tomografię komputerową, wróciłem, on mnie przyjął, sprawdził, co jest na tomografię, no i stwierdził autorytatywnie, że mam jeden kamień w nerce 5 mm, który się tam na razie nie rusza, jego nie ruszamy, i drugi kamień, który tam jest blisko gdzieś tam cewki, on się tam coś tam przesunął i tak dalej, więc była nadzieja, że może się uda go wysikać. Natomiast jeżeli nie, no to trzeba było to operacyjnie zrobić. Ale to, co mi się podobało, to właśnie ten taki schemat. Lekarz wysyła na badanie, badanie jest robione i od razu po badaniu przychodzą do lekarza. Lekarz ma wszystko jasno, co, gdzie i jak. I zapamiętajcie, że miałem kamień w nerce 5 mm. Minęły 2 tygodnie. Terapia w domu. Zasadniczo nie bardzo wiadomo, jak to się mówi, co mi dolega, ponieważ teoretycznie powinien być zdrowy. Praktycznie w dziwny sposób to mam stany podgorączkowe. Nie wiadomo skąd. Tam 37,2, 37,5. No ale z dnia na dzień jest coraz lepiej, czuję się pewniejszy i tak dalej. W zasadzie już mogę pracować, no może nie po 12-14 godzin dziennie, ale 6-8 godzin dziennie.
No i wizyta kontrolna w czwartek akurat, dzisiaj jest niedziela, czyli wczoraj było niedziela, dzisiaj niedziela, sobota, to nie wczoraj, czyli no przedwczoraj, tak, czyli w czwartek byłem u kolejnego lekarza. To się okazało, jak zacząłem liczyć, to już był ósmy lekarz, który cały czas cierpliwie tam bada mój stan, jakby to powiedzieć, nie stan, tylko ten układ moczowy. No i on mnie zaczął badać za pomocą USG. Badał wzdłuż, wszerz, tak jak mu tam pasowało, i nerkę, i poza nerką. No i ten kamień w nerce wyparował, proszę Państwa. 2 tygodnie minęło. Ja w tym kierunku nie zrobiłem nic, jeżeli chodzi o mnie. W tym kierunku leki nie zrobiły również nic, bo nie wierzę w to, żeby leki wypchnęły taki kamień, który ja używałem przedtem, tak. Nie bardzo w to wierzę, że za pomocą leków ten kamień się tam wypłynął, bo nie dość, że był w nerce, no to musiał jeszcze przejść przez moczowód i musiałem go wysikać. No tego kamienia nie wysikałem, nie czułem, że tam jakieś było pyk. Natomiast nie było żadnych bólów, więc bez bólu i tak dalej. No a kamień był i wyparował. No i teraz trzeba sprawdzić, co się z tym kamieniem dzieje, czy rzeczywiście wyparował, czy gdzieś tam się ukrył, gdzie jest to, powiedzmy, przy pierwszym podejściu za pomocą USG niewidoczne. W związku z powyższym zostałem wysłany ponownie na tomografię komputerową. Mam jakiegoś farta, nie wiem dlaczego, spodziewałem się, że będę dużo dłużej czekał, no ale jakoś tak, no niecały tydzień muszę poczekać, bo to czwartek, jakoś we wtorek będę miał chyba badanie tomografii komputerowej, nie wiem jakim cudem się udało, coś jakieś wolne miejsce i tak dalej. W każdym razie we wtorek będę miał tomografię komputerową. Na to, żeby mieć wyniki, muszę poczekać kolejne 10 dni czy tam więcej. No i wizyta jest mniej więcej umówiona za miesiąc czasu. No i teraz zadajmy sobie pytanie, co będzie leczył lekarz na następnej wizycie. Wrócę do tego, co było w szpitalu. W szpitalu lekarz wysłał mnie na badania. Te badania wróciły do niego. Ja do niego wróciłem bezpośrednio po badaniach. Była sprawa jasna. W tej chwili lekarz wysłał mnie na badania, ten sam ciąg się powtarza badań, ale wizyta kontrolna u lekarza z powrotem jest za mniej więcej miesiąc. W ciągu miesiąca dużo rzeczy się dzieje, bo ja w ciągu, jak to się mówi, W środę poszedłem do szpitala, miałem kamień, a w czwartek ten kamień wysikałem. Jeden dzień różnicy. To będzie miesiąc różnicy. W przeciągu miesiąca w tej nerce, a w moczowodzie mogą dziać się cuda. Najdziwniejsze rzeczy się mogą dziać, może kamień tam powstać, nie wiem jaki, nawet nie wiem, jak te kamienie powstają. Jeżeli on jest, a jego nie widać na USG, można go rozpuścić, wysiusiać, no różne dziwne rzeczy. Zobaczcie, miesiąc czasu trzeba czekać, aż to wszystko nabierze, jak to się mówi, mocy urzędowej. No i do czego to leczenie prowadzi? No, jeżeli leczy mnie 8 lekarzy, to już był 8 lekarz. Prawdopodobnie, bo tam jest rotacja lekarzy i tak dalej w przychodni, w związku z tym nie zdziwię się, jak będzie w przychodni przyjmował mnie 9. lekarz. W związku z powyższym, jeżeli chodzi o mnie osobiście, to mam wrażenie, że jestem, jakby to powiedzieć, w takim przedsionku obsługi za pomocą robota czy sztucznej inteligencji. Niepokój, tam będzie pisał urolog, tak, wchodzę do pokoju, wciskam tam przycisk, zbadaj mnie, no i lekarz mnie bada, powiedz, co mi dolega, weź mnie na badania, jeśli są potrzebne. No jestem, jakby to powiedzieć, w przeddzień takiego sposobu leczenia. To ja się zastanawiam tak głośno, tak pół żartem, pół serio, natomiast zobaczcie, jak to wygląda w waszej praktyce, jeżeli chodzi o inne badania. Badania kręgosłupa, badania stawów biodrowych, badania tych kolanowych. Jak u okulistki byłem, to ona dopatrzyła się, że w oczach mam jakieś tam zmiany, które są wywołane chorobą reumatoidalną, która ona nie jest specjalistą, nie jest w stanie powiedzieć, jaka to choroba reumatoidalna. W związku z tym mam się udać do specjalisty reumatologa. Jeszcze podejścia nie robiłem, ale nie wiem, na kiedy się zapiszę, na kiedy zostanę zapisany, bo to jest potrzebna informacja dla okulistki. Tak? No, na kiedy zostanę zapisany, nie mam zielonego pojęcia. Będziemy z żoną to ustalali. No, jak zostanę zapisany za rok, czy za dwa, czy za pięć, no to będzie norma. Ja to tam do nikogo nie mam pretensji. To wszystko pokazuje, jak bardzo trzeba brać życie w swoje ręce, tak? I cała rzecz sprowadza się do tego, że wszyscy, jak to się mówi, wierzą, że taka malutka tabletka, czy ta większa tabletka, która jest zawarta w opakowaniu, to ona tam zrobi cuda i człowiek będzie zdrowutki.
Ja w cuda takie to nie bardzo wierzę. Tabletki na razie, jak je tam mam, to przyjmuję, bo tam je muszę przyjmować, ale w cuda nie wierzę, że za pomocą tych tabletek ja będę zdrowiutki. Tabletki mogą doprowadzić mnie do jakiegoś tam stanu, no ale potem ja muszę sam pracować nad sobą, a nie tam z pomocą tabletek. Ale mam już, jak to się mówi, jak w banku zapewnione, że jedną grupę tabletek mam spożywać do końca życia. No dobrze. Przypomina mi się, jak 15 lat temu mniej więcej lekarka powiedziała mi, że ci leki na nadciśnienie będę musiał używać do końca życia. Ona tak powiedziała, ja nadciśnienie wyleczyłem. No i nie są potrzebne tabletki. Nie używam żadnych tabletek na nadciśnienie. Jakaś lekarka kiedyś, jak miałem problemy takie depresyjne, to powiedziała mi, że jakiś psychotrop będę musiał używać do końca życia. No tak powiedziała. No, tak jak ja tutaj jest, ona obok się, no, tu naprzeciwko mnie, panie Januszu, masz pan jakieś braki w mózgu, czegoś tam, czegoś, czegoś, w tym leku te braki są uzupełnione, w związku z tym łykam, wszystko działa elegancko i super. No tak mi tłumaczył. Ale wiecie, ja biorę życie w swoje ręce, no i nie muszę brać żadnych tam leków psychotropowych. No i to samo z tymi lekami na nerki. Ona mnie, czy tam na prostatę, czy tam nie wiem na co, bo to wiecie, tam w medycynie każdy lek jest na coś. Jeden na prostatę, drugi tam na cewkę moczową, trzeci na nerki, czwarty na poprawę samopoczucia. Najlepiej to były leki w szpitalu, jak byłem, to na to, żeby ktoś zwymiotował, ktoś dobrze się czuje elegancko, ale musi zwymiotować, bierze lek, łyk i leci do kibelka. Nie jest lek na zwymiotowanie. Ale jak ja byłem w sytuacji takiej, że ja chciałem wymiotować, a nie było wskazane, no to mogłem pielęgniarkę poprosić, żeby dała mi lek przeciwwymiotny. No i wtedy nie musiałbym wymiotować. Ktoś tam ma jakiś lek na serce, ktoś ma lek na rękę, na ucho, na każdą okazję jest lek. W takim teoretycznym, jakby to powiedzieć, skrócie, bo też no, są leki przeciwbólowe, tak? No, przeciwbólowe. Kogoś coś tam boli, bierze lek, no i go przestaje boleć. No fajnie, super. W teorii oczywiście. No ja jestem niechętny do leków przeciwbólowych, <laughs> bo ja chcę czuć, co mnie boli i dlaczego boli. No i po raz kolejny biorę życie w swoje ręce, ponieważ no, ten system leczenia, to tak to można leczyć wiecznie i efektów nie będzie. W związku z tym ja muszę się zapoznać z tematem, doprowadzić swój układ jakby to powiedzieć, ten nerkowo, moczowo, tam wszystko razem wzięte do tego, żeby to działało tak, jak się należy. I na pewnym etapie, żeby te wszystkie leki odstawić, sobie tymi lekami głowy nie zawracać. To jest moje podejście do tematu. Ja to po prostu zrobię. Na razie tylko obserwuję swój organizm, jak pracuje, co, gdzie, jak, notuję sobie w pamięci, jak to wszystko pracuje. Powolutku zaczynam ćwiczyć, troszkę szybciej się męczę niż normalnie, więc no, trzeba do siebie, wiecie, dojść. No i summa summarum, od jutra biorę się już ostro do pracy. Dzisiaj taki ostatni dzień relaksu, wypoczynku. Od jutra biorę się ostro do pracy. No i co, będę śrubkę dociskał, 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 dociskał. I znowu obserwacja. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W każdym razie jestem dobrej myśli, że skoro kamień w nerce wyparował, no to tego kamienia nie będzie. A jak będzie, to sobie głowy tym nie będę zawracał i popracujemy nad tym, żeby tego kamienia nie było. To tyle w tym temacie, jeżeli chodzi o zdjęcia obrazowe, tak? Są one zawsze przestarzałe i warto o tym pamiętać. Pozytywnie trzeba patrzeć na życie, nawet jeżeli coś boli, się ładnie uśmiechać, z uśmiechem i ból jest inny, i samopoczucie jest inne. Także zdrowia Wam życzę, wszystkiego najlepszego. Co się tutaj napisali? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Czy umiem zrobić szpagat? Umiałem, ale już nie umiem. Coś mi trachnęło i się cofnęło. Więc będę miał kolejny czas na to, żeby do tego szpagatu dojść na 65. urodziny, bo teraz od czerwca będę miał 65 lat, czyli jako pacjent geriatryczny będę sobie intensywnie ćwiczył w kierunku szpagatu i mam nadzieję, że do tego szpagatu wrócę. Ja mam duże tutaj optymistyczne rzeczy, tylko muszę najpierw swój organizm zbadać, żebym wiedział, co on może zrobić, czego nie może zrobić, bo w tej chwili to jest to wszystko tak rozchwiane, nie wiadomo co gdzie jak, ale w końcu to opanuję i wracam do ćwiczeń regularnych, będzie hu, hu, hu. Jak to się mówi, grubo będzie. Czemu poszedłem do szpitala? No z prostego powodu, miałem, jak to się mówi, kamicę nerkową, kamień z nerki mi wyszedł. No i miałem stan zapalny, jeśli chodzi o organizm. Tam jest CRP, to się chyba nazywa. Na początku miałem chyba tam 5, w przeciągu 2 dni mi podskoczyło chyba do 120, tak? To jest taki stan zapalny. No i tutaj było duże ryzyko, że to wszystko może się skończyć w skrajnej sytuacji śmiercią, tak? W związku z tym trzeba było to zatrzymać. Zatrzymano mnie w szpitalu, terapia. I elegancko. Teraz jest CRP, a jest nawet nie, chyba na poziomie 2 z czymś jakoś, tak. Także tutaj wiecie, to leki tam działają, jak tam nie ma, jak to się mówi, przyczyny. Przyczyną był kamień gdzieś tam w moczowodzie, ten kamień, wiecie, Wycisnąłem, kamienia nie ma, nic nie przeszkadza, w związku z tym mogę sobie siusiać. No i nie ma stanu zapalnego. No, przedtem były oczywiście leki przeciwzapalne, przeciwbólowe, przeciwzapalne, przeciwbólowych nie brałem, antybiotyk był. Także w tej chwili, jak to się mówi, po tych antybiotykach jestem bardzo podatny na różnego rodzaju wirusy, nie wirusy, choroby, nie wiadomo co tam. Muszę uważać, no ale nie przejmuję się tym, robię swoje. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chodzi o lekarzy, no to lekarze są różni. Jedni są fajni, drudzy mniej fajni, jedni się pytają, co potrzebować, drudzy nie pytają. No pan doktor, która się pyta, co potrzebuję, to jest taka życzliwa. No, chce, jak to się mówi, od pacjenta dowiedzieć, co mu dolega i tak dalej, to jest fajnie. No gorzej, jak jest lekarz, który lepiej wie, co pacjentowi potrzeba, co mu dolega i tam daje mu trzeba, nie trzeba, tak. No, ale mówię, są różni lekarze, którym to sobie pół żartem, pół serio. Natomiast nasze zdrowie, pamiętajcie, jest w naszych rękach, w naszej głowie, w naszych rękach i tym hasłem pracujmy, tak? Bo jeżeli my nie zadbamy o swoje zdrowie, nie zmienimy złych nawyków żywieniowych albo jakichś błędów żywieniowych, nie zmienimy naszej sprawności ciała, nie zmienimy zakresu ruchu w stawach biodrowych, elastyczności mięśni, no to się będzie tak pogłębiało, pogłębiało, pogłębiało i leki tam na pewnym etapie już w ogóle nie pomogą. Więc skupiajmy się na tym, co nam pomaga, co nam służy i życie bierzemy w swoje ręce, bo to w większości przypadków od nas zależy, czy jesteśmy zdrowi, czy jesteśmy chorzy. Jeżeli chodzi o medycynę, no to wiecie, lekarz ma presję czasową, ilu pacjentów może przyjąć, ile czasu może na pacjenta poświęcić. W związku z tym na pacjenta, jeżeli on tak standardowo może poświęcić 10-15 minut, tam zrobić jeszcze kartę pacjenta, założyć, uzupełnić to wszystko, to co mówi, no to mu nawet nie starczy czasu na to, żeby dokładnie pacjenta zbadać. Więc to wszystko jest, wiecie, tak robione no, z grubsza. Jak nie pójdzie z grubsza, to potem do szpitalu, w szpitalu zrobią dokładnie, bo tam mają pewne warunki. Jeżeli no, szpital, jak to się mówi, nie zadziała, no to pacjent ma po prostu przegrane i się męczy, tak. Takie są realia współczesnej medycyny i nie tylko w Polsce. Zatem pamiętać warto o tym, że dużo łatwiej jest zapobiegać, aniżeli leczyć. Dużo łatwiej jest leczyć chorobę w fazie początkowej, aniżeli w fazie przewlekłej. W związku z tym obserwujmy siebie, uczmy się siebie, to, czego nas nie nauczono w szkole, tak? Bo w szkole jest dużo, wiecie, a na studiach. Ale jest dużo takich informacji, którymi jesteśmy obciążani, a które można by sobie darować, bo każdy mógłby sobie to doczytać w internecie. Natomiast te informacje, które dotyczą człowieka, to one są gdzieś tam pomijane. Nie wiadomo, gdzie są takie ogólne informacje i w efekcie końcowym, jak człowiek zaczyna coś chorować, to nie ma zielonego pojęcia, na co choruje, jak choruje, jak proces choroby przebiega i tak dalej, bo nikt go nie uczył. Natomiast lekarz no, nie ma czasu, żeby leczyć przyczyny, no bo on leczy objawy, tak? No i jeżeli się uda w międzyczasie połączyć objaw z przyczyną, no to jest super, to pacjent ma farta, natomiast ogólnie leczy się objawy, czyli taki sposób, taki sposób, taki sposób, taki sposób. No i tak to mniej więcej wygląda. To ja Wam pokazałem swój taki przykład, no ale jest mnóstwo ludzi, którzy mają problemy, bo ja się zajmuję biodrami, kolanami, kręgosłupem, mają problemy z biodrami, z kolanami, z kręgosłupem. No i tam jest dopiero ciekawostka, bo no, do ortopedy musi poczekać 3 miesiące, na rezonans pół roku albo i lepiej. No i potem z powrotem do ortopedy kolejne tam jakieś tam 3 miesiące i tam jest po prostu przegrane. Oczywiście to można przyspieszyć, idąc prywatnie. No i się nad tym zastanawiam, że tam prywatnie pójść do jakiegoś tam neurologa, ale też tam będzie, nie wiem, tam już 8 było, to będzie 9 albo i 10. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast ja biorę życie w swoje ręce i po prostu robię. Leki, wiecie, ja mam podejście proste. Leki to jedno, niech one tam robią to, co robią. Wiara czyni cuda. Ja tam nie bardzo w to działanie tych leków wierzę. Natomiast podstawa to jest to, co my ze sobą zrobimy, czyli my mamy obserwować swój organizm, znaleźć przyczyny danej choroby, te przyczyny potem zacząć usuwać. Jeżeli jest taka możliwość, nawet podpowiedzieć lekarzowi co, gdzie, jak, bo po objawach, jakie mamy, lekarz z grubsza się orientuje no, w kierunku choroby, tak, może idealnie co za choroba jest, to niekoniecznie, natomiast w kierunku choroby, tak. No i trzeba robić swoje. Także ja już zaczynam robić swoje, z uśmiechem na ustach biorę się do dzieła. Także dziękuję wszystkim za uwagę, dużo zdrowia życzę i do miłego zobaczenia w następnych filmach.